Dobry, szanowni państwo. Dzisiaj wracając do mieszkanka, chciałbym tak trochę porozmawiać o przekleństwach. <laughs> Ale zrobić to tylko i wyłącznie kulturalnie. Tak. Polskie przekleństwa i tak dobrze znacie, więc o tym rozmawiać bez sensu. Natomiast podejrzewam, że nawet nie każdy rosyjskojęzyczny zna, co oznacza lub jak się pojawiło najpopularniejsze przekleństwo rosyjskie, które jest używane na dzień dzisiejszy w rozmowach intensywnie, dosyć często i nawet od czasu do czasu bez sensu. Jakie przekleństwo to jest? Chciałem pani omijać, żeby <laughs> moich tu rozmów też nie słyszała. Więc jakie to przekleństwo jest? Ostatnie 3 lata, podejrzewam, często to słyszeliście od przyjeżdżających Ukraińców, bo oni też z tego słówka korzystają. To przekleństwo brzmi jak blać i ma taką krótką formę jako bla. Często używają go wymieniając na przykład w jakąś tam blachę lub ona może też zostać powiększona, gdy osoba chce swoje wrażenie od jakiejś osoby na przykład podkreślić, no to wtedy mówią wot blять lub nawet mówią wot bledina i tak dalej. Nie chcę tu przeklinać, wiecie co? Nie mam takiego zamiaru. Tylko chcę wam wytłumaczyć etymologię tego słowa, bo etymologia jest dosyć ciekawa.
Tak, tu w razie czego przejście jest dla pieszych. Nie jest widoczne, ale no, tylko nie ma, widzicie, tych pasków na asfaltu. Dobrze, to znaczy, to jest tak, etymologii prawie nikt z Rosjan no nie zna. Po prostu to słowo używają. I tak to jest. Więc etymologia jest taka, że to po prostu jest jakaś kobieta, która, no, czyli prostytutka, prawda? Która się zachowuje, tak powiedzmy, nieprawidłowo i tak dalej. No wiecie. Ma swoje życie nieuporządkowane. Tak. Natomiast w języku polskim jest takie słowo, które oznacza coś kompletnie innego. I w języku rosyjskim też. Historyczne znaczenie tego słowa jest to same. Tylko na dzień dzisiejszy mają te słowa różny sens. No, bo z ciągiem czasu tak się zdarza. W słownictwie, w językach słowiańskich w tym, więc to słowo блядь rosyjskie dzisiaj oznacza prostytutkę lub, no nie wiem, kogo można zdaniem osoby mówiącej nazwać takim wyzwiskiem. Natomiast historycznie to oznaczało jakiś błąd popełniony. No to oczywiście, że prostytutka no pewny taki błąd popełnia, prawda? Robiąc swoją sprawę, tak powiedzmy, zajmując się swoją robotą, tak? To przede wszystkim było zdaniem Kościołu lub cerkwi, wiary chrześcijańskiej. No i myślę, że w większości ludzi po prostu.
We współczesnym języku rosyjskim taki grzech, który osoba po prostu robi, tak? Na przykład mając stosunek płciowy z inną osobą, z którą no, nie była sprawa załatwiona w sprawie małżeństwa, tak? Mężczyzna z kobietą się nie ożenili i tak dalej. I to się nazywa w języku rosyjskim blud lub prelubodejanie. No to takie długie słowo, więc skupiamy się na słowie blud. Historycznie to jest to samo, co i błąd po rosyjsku. No to znaczy jakaś pomyłka. Tylko teraz, z ciągiem czasu, w języku rosyjskim blud to tylko i wyłącznie popełnianie tego błędu w sprawie uprawienia stosunku bez ślubu. Tak, bez ślubu. No i to ma sens, prawda? Jeśli nie ma ślubu, no to znaczy to jest błąd, jeśli ten stosunek uprawiacie. Chociaż no, na dzień dzisiejszy to jest sprawa każdego człowieka pełnoletniego, prawda? I z tego wynika, i z tego wynikło z czasem, że potem pojawiła się taka skrócona forma, która teraz wygląda jak blać lub bla. Bo wcześniej, sporo, sporo, sporo wcześniej, kilkaset lat temu w języku rosyjskim tak samo istniał taki dźwięk jak on, e, zanim to po prostu wszystko zniknęło. Tak? I teraz tego w języku rosyjskim nie ma. I w ogóle w żadnym języku słowiańskim tych dźwięków nie ma, oprócz języka polskiego. Tak? No i cóż. No i w języku polskim to na dzień dzisiejszy, do dziś dzień mamy jako jakąś pomyłkę, taki sens tego słowa, jakiś błąd popełniony. I w żadnym przypadku to w języku polskim nie jest jakieś przekleństwo lub, no nie wiem, coś takiego brzydkiego do powiedzenia, tylko normalne słownictwo, które każdy może w swoim stylu mówienia na spokojnie kontynuować, używać, tak?
No, nie wiem, czy wszystko, <laughs> czy dobrze się wypowiedziałem, w tym sensie, żebym został dla Was zrozumiały. To znaczy, że jeśli to wszystko zaakumulować nie wiem, w parze zdań, no to znaczy, że istnieje w języku rosyjskim takie słowo блядь, które etymologicznie oznacza to same, że oznacza słowo polskie błąd. I to jest po prostu pomyłka. Z ciągiem czasu w języku rosyjskim to zaczęło oznaczać uprawienie, nieprawidłowe uprawienie stosunku bez małżeństwa. Tak, i to jest jako blud w języku rosyjskim, a poza tym istnieje takie brzydkie słowo, które jak блядь brzmi. No. <laughs> No i to jest na dzień dzisiejszy to samo, co kurwa po polsku. Блядь to faktycznie kurwa. No i to by było na tyle na dzisiaj. Miłego dzionka życzę. Starajcie się brzydkich słów jak najmniej używać. Chociaż, no, jak dobrze wiecie, od czasu do czasu po prostu tego uniknąć, no, chyba nie ma możliwości. Здравствуйте. Aha. Się nie przywitało pani, ale okej. Sąsiadka jest. Kiedy z żoną spacerujemy z pieskiem, no to ona też z małżonkiem. Ale nie o to chodzi. Dobrze. To po raz kolejny miłego dzionka życzę. Jak to mówią w memie, <laughs> mama mnie nauczyła nie przeklinać, a życie mnie nauczyło nie przeklinać w obecności mamy. Staramy się nie przeklinać w obecności samego siebie, tak? Na razie, hejka. Cześć.